E, przyszedł rok dziewięćdziesiąty. Przemiany po osiemdziesiątym dziewiątym roku, dziewięćdziesiąty rok, pierwsze targi Polagry w Poznaniu, gdzie zjechał cały Zachód i całą branżę spożywczą uszczęśliwił wszystkimi rzeczami, które miały ułatwić nam pracę i produkcję i wydajność. A do roku dziewięćdziesiątego jeszcze nikt nie wiedział, jak to popsuć, czyli poprawić. Bo teraz stąd później, że polepszacze, że to. No i one zamiast wszystko polepszyć, to wszystko popsuły, jak się w efekcie okazało. Ale my byliśmy zachwyceni wtedy w tym, że to nam pomoże, to nam ułatwi, to nam polepszy, że będzie więcej, taniej, że da się dużo błonnika i to wodę sprzedamy wtedy. Cudownie. Ale to poszło w bardzo kiepskim kierunku. Później wszystkie mąki w międzyczasie zboża były modyfikowane, doszedł glifosat, wszystkie opryski, które zniszczyły nas i, i teraz wszyscy się zastanawiają, dlaczego wszyscy tak chorują, dlaczego tyle alergii, dlaczego tyle wykluczeń pokarmowych, dlaczego są potrzebne teraz piekarnie bezglutenowe. No z prostej przyczyny, że to są dwie sprawy. Zaraz krótko tylko powiem, że gluten sam sobie, wiadomo, kto powinien unikać, to, to należy bezwzględnie unikać, ale sama technologia przygotowywania ciasta tak bardzo się zmieniła i tak bardzo została okradziona z czasu, że wszystko tak naprawdę, ja to tak obrazowo bardzo nazywam, że kupujemy surową mąkę upieczoną w kształcie chleba. Tamta mąka, enzymy nie miały szans nic zrobić. Ciasto surowe ma czterdzieści minut, kiedy trafia do pieca, może sześćdziesiąt, a nie kilkanaście godzin, gdzie miały wszystkie procesy zajść. Czyli dalej ta mąka jest surowa, bez wartości, a wygląda jak chleb. I teraz ktoś powinien zacząć o tym mówić.